Hejo, hej, mam na imię Iwona i zapraszam Was na filmik, na nowy vlog z kilku najbliższych dni. Ja właśnie jestem w pociągu do Olsztyna, bo wracam na uczelnię. No i cóż, do zobaczenia już na miejscu. Jestem w strefie ciszy, na razie tu nikogo nie ma, więc coś tam jeszcze mówię, ale już za chwilę się <laughs> przymknę. Jeżeli y, moje życie, moje filmiki Wam się podobają, to dajcie łapka do góry i zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej. A ja już zmykam w podróż do Olsztyna, pewnie będę spać, będę troszkę pisać, bo muszę jedną rzecz napisać i troszkę czytać, więc mieszanka totalna. Bye, bye. Hejo, jestem już w akademiku, jak widzicie, mm, rozpakowałam się i teraz lecę na zakupy, bo muszę coś kupić do jedzenia na dziś i na jutro. I lecę do paczkomatu i do ksera, bo muszę odebrać jedną rzecz, którą muszę drukować i paczkomat, bo mam paczkę do odebrania, przyszły mi buty, więc się bardzo cieszę, będę przymierzać i Wam pokażę, jakie zamówiłam i czy je zostawiam, czy nie. No i cóż, ja już zmykam, bo za chwilę muszę wychodzić e, jeszcze na inną rzecz, więc mam dość mało czasu, a chciałabym zdążyć odebrać buty, przymierzyć je i właśnie zrobić zakupy, bo potem już nie będę mieć kiedy. Lecę. Dobra, przyszły moje buty, więc będę je przymierzać. Zobaczymy, czy którakolwiek z, z tych dwóch par mi spasuje, czy nie. Więc lecę otwierać, no i będę przymierzała.
Jak widzicie, ja już wychodzę, wróciłam do akademika, napiłam się kawy, zjadłam drożdżówkę, bo jeszcze mi została z drogi i właśnie lecę załatwiać jedną sprawę, więc no co, do zobaczenia później. Buty obie pary są fajne, Adidasy są lepsze, te czarne. Białe Reeboki są w porządku i zastanawiam się, czy nie zrobić sobie dwóch par, bo spodobało mi się po prostu. Jeszcze się muszę z tym przespać, ale no cóż, chyba zostawię dwie pary, bo, bo są fajne. <laughs> Dobra, ja już zmykam, żeby się nie spóźnić. Do zobaczenia później. Hejo, ogólnie jest już niedziela, jest około godziny jedenastej, jedenastej szesnaście, tak dokładnie tutaj patrzę. Ja wstałam jakiś czas temu, zjadłam już śniadanie, teraz piję kawę, jak widzicie. E, czytam też książkę Korona ze złoconych em, kości. E, I jak nie czyta mi się zbyt dobrze, ale przyjaciółka wczoraj skończyła i powiedziała, że jest super zakończenie, że takie zakończenie, że chce się sięgnąć po czwarty tom, bo ma być czwarty i piąty tom. Jestem ogólnie już załamana tym, że mają być, bo podobno mają być w podobnej em, wersji jak trzeci tom, który mi w ogóle się nie podoba. Na każdej stronie zapewniania o miłości, walczymy, a tu nagle, że kocham cię na koniec, a no, nie, po prostu męczy mnie to bardzo. Też męczy mnie zachowanie Kierana, męczy mnie zachowanie głównych bohaterów, e, Poppy czy właśnie Castilla. Jakoś tak źle mi się czyta ten tom, to nie jest ta przyjemność, która była przy pierwszym i drugim tomie. A oczywiście jest standardowy element, czyli ręcznik i w sumie robię teraz też pranie. E, mam tam rzeczy, więc nie przejmujcie się, to jest na drugie pranie, które chcę zrobić, ale stwierdziłam, że pierwsze jedno, bo e, Nie wiem, czy zmieszczę rzeczy po prostu, żeby je wysuszyć. No i cóż, ja lecę czytać dalej, potem muszę zrobić kilka rzeczy na studiach, chcę poczytać kilka artykułów o poczuciu bezpieczeństwa, bo mamy taki mały projekt do zrobienia na psychometrię i właśnie potrzebujemy części teoretycznej, więc mamy to poczytać do jutra. No i potem mam spotkanie jedno, więc tak wiecie, typowa niedziela, trochę pracy, trochę odpoczynku. No i cóż, ja lecę czytać dalej, bo jeszcze chcę przez kilka minut poczytać, dopić kawę, no i potem już będę robiła sobie rzeczy na studia.
Hejo, jest poniedziałek, ja właśnie wstałam w sumie kilka minut temu, zjadłam już bułkę i piję właśnie kawę i troszkę się uczę, bo mam jutro kolokwium z angielskiego, więc chciałabym po prostu coś popowtarzać trochę wcześniej niż dziś wieczorem. Więc zabieram się za powtarzanie i za pół godziny, w sumie za dwadzieścia minut, za pół godziny wychodzę na zajęcia. Bo mam dzisiaj tutaj na Kortowie, więc nie muszę jechać nic, tylko wystarczy, że wyjdę i za pięć minut jestem na zajęciach, to jest super. Poniedziałki właśnie za to lubię, że mam na ósmą, co prawda, ale mam tutaj, więc mogę wstać tak, jakbym jechała na mój wydział poza Kortowa. Dobra, ja lecę, jeszcze nie jestem uczesana, e, nie umyta, mm, dopiero za chwilę to zrobię, mm, tylko jeszcze chwilę popowtarzam i napiję się kawki i potem lecę się umyć.
Hejo, hej, jest poniedziałek, siedemnasta osiemnaście. Przed chwilą poszła do mnie koleżanki, bo robiłyśmy projekt, mamy projekt grupowy, tworzymy mm, badanie, mm, w sumie test o poczuciu bezpieczeństwa wśród młodych kobiet i właśnie tak tworzyłyśmy część teoretyczną, kilka pytań, a dwie dziewczyny, które dziś nie mogły przyjść, po prostu będą robiły, mm, dokończą tą resztę. Ja teraz trochę odpoczywam, robię sobie kolację, być może kaszę sobie zjem, ale jeszcze właśnie nie wiem. Czytam, jak widzicie, książkę, <laughs> więc ja trochę podczytuję, bo chcę już skończyć Koronę ze złoconych kości, jakoś tak nie wyszło, nie wychodzi mi kończenie tej książki.
A została mi w sumie końcówka już, więc chciałabym skończyć, ale wiem, że chyba dziś mi się nie uda, bo jeszcze muszę zrobić kilka rzeczy. No i cóż, tak ten dzień mi dziś mija, że pierwsze były zajęcia, a potem tutaj robiłyśmy projekt. No i teraz trochę odpoczywam i trochę będę też musiała porobić jeszcze rzeczy, bo wiadomo, czas szybko mija, a czasu jest za mało, już nie mogę doczekać się piątku, bo piątek będzie wolny, ale muszę jeszcze ten tydzień przetrwać, a będzie intensywny, super intensywny, więc cóż, do zobaczenia później. Hejo, jak widzicie, ja jestem już po kąpieli, ogólnie lecę spać. Jest y, w sumie środa, druga w nocy, więc w sumie tak naprawdę po wtorku, bo jeszcze nie poszłam spać. Ja właśnie skończyłam czytać Korona ze złoconych kości. Książka. E, mojej przyjaciółce, przyjaciółce bardzo podobało się zakończenie. Mi się podobało, było w porządku, było lepsze niż na pewno środek i ogólnie całość książki, ale nie jestem jakoś zachwycona. Jestem ciekawa, co będzie w kolejnym tomie, ale nie mm, tak bardzo zaintrygowana po prostu, jak się skończy ta historia całość i jak to się wszystko potoczy. To prawda, zakończenie było dość zaskakujące i dość y, ciekawe, interesujące bardzo i się dobrze czytało, nie tak jak większość książki, większość książki po prostu się męczyłam, było ciężko, a to zakończenie było ciekawe i było na poziomie, że tak powiem, o, w ten sposób. I dużo się pozmieniało, dużo się podziało, negatywnych rzeczy, ale też, nie chcę powiedzieć pozytywnych, ale pod pewnym względem mm, takich, że można się spodziewać, że kolejny tom będzie dobry, e, ale zobaczymy, czy tak faktycznie będzie, czy nie. Dużo zaskoczeń było e, i dużo takich zmian akcji. No i cóż, ja lecę spać. Ja dziś ogólnie do Was nic nie mówiłam, nic nagrywałam, nie nagrywałam, bo mieliśmy tutaj wydarzenie na, na uniwersytecie, w którym troszkę brałam udział, potem miałam zajęcia, no i w sumie tak minął cały dzień. I ja lecę spać, bo mam jutro, bo mam dziś w sumie zajęcia od dziewiątej czterdzieści pięć do osiemnastej piętnaście, tak naprawdę mam cały dzień jutro zajęty, aż do dwudziestej pierwszej, drugiej mniej więcej, a jeszcze muszę poczytać rzeczy na czwartek, więc <laughs> jutro się zapowiada się dość intensywny, intensywny dzień. No i cóż, ja już lecę spać, mam około sześciu godzin snu, no mam właśnie w planie spać najdłużej jak się da, żeby chociaż tego snu trochę było. No dobra, a ja już zmykam, jak się ten vlog z kilku ostatnich dni w sumie trochę się przedłużył, podobał, to cóż, łapka do góry i zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej, a ja już lecę spać, po prostu marzę o tym od kilku godzin, ale jeszcze nie mogłam iść spać. E, w sumie nie miałam w planie kończyć książki, ale już chciałam, bo zostało mi tylko kilka stron i po prostu chciałam już tutaj też dograć zakończenie, podsumowanie. Więc książka ogólnie była
Mm, średnia. Nie podobała mi się, najmniej mi się podobała z tych wszystkich tomów, przez, <laughs> nie wiem, tam pięćset sześćset stron się męczyłam. E, fajne było dopiero zakończenie tak naprawdę. Miałam wrażenie, że przez całą książkę miel-, mieliśmy dwa wątki. Pierwszy wątek to e, jak ja Ciebie bardzo kocham i muszę to pokazać w każdym możliwym momencie, udowodnić to. Zawsze to muszę wtrącić, nawet jak sytuacja nie pasuje. A druga to Kieran, który mówi, przecież wiem, że masz milion pytań, teraz Poppy, e, tylko sobie odpuść. Więc to są dla mnie dwa główne wątki, które były w tej książce, które cały czas się powielały i które po prostu były nużące, dłużące się i każdy, każdy dialog pomiędzy trójką bohaterów schodził na to samo, więc tak wiecie, trochę kiepsko, nie podobało mi się. Ale zobaczymy, jakie będą kolejne tomy. Jestem ciekawa, kiedy będą. No i cóż, w sumie tyle. Ja już zmykam, bo jestem padnięta, jestem tak padnięta już, że po prostu nie czuję, że chce mi się spać. Ogólnie dziś o północy piłam dwie kawy. Pozdrawiam. Ale w ciągu dnia piłam tylko jedną, więc chociaż tyle. Bye, bye.